W Lublinie Bydgoszczanie startowali w następującym składzie: Sam Ermolenko i Jacek Gollob, Jacek Woźniak i Roman Mateuszek, Tomasz Gollob i Robert Bonina w rezerwie Waldemar Cieślewicz i Leszek Sokołowski. A Lublinianie to przede wszystkim Hans Nielsen, obok niego Lee Adams, Dariusz Stenka, Marek Kępa, Robert Szewczyk, Mordel i Muszyński. W pierwszym biegu startują Sam Ermolenko, Hans Nielsen, Jacek Gollob i Szewczyk. Ermolenko i Gollob. Nielsen, Nielsen i Ermolenko. Jacek Gollob trzeci. Nielsen i Ermolenko. Nieduża odległość, ale chyba się zwiększa. Nielsen i Ermolenko. Jacek Gollob trzeci. Nielsen. Ermolenko za nim. Upadł Szewczyk. Tylko w trójkę jadą. Nielsen przed Ermolenko i Jackiem Gollobem. Sędzia nie przerywa spotkania. Nie przerywa tego biegu. Nielsen przed Ermolenko i Jackiem Gollobem. Bieg remisowy.